Chyba cały czas ogłuszony jest nasz reprezentant. Naprawdę nie wiemy, co mamy Państwu w takim momencie powiedzieć, bo naprawdę chcemy się emocjonować sportem, piłką, a, a nie głupotą, chamstwem, żenadą. Dość już tych, tych wszystkich zachowań absolutnie aspołecznych. Niech ci ludzie po prostu nie przychodzą na mecze.
Tak, ale są też odpowiedni ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, którzy zabezpieczają stadion z UEFA, z FIFA, odpowiedzialni za to, to oni powinni tym tutaj się zająć. Jeżeli wiedzą, że tu jest taka sytuacja, albo że taka może się zdarzyć, sam podkreśliłeś, dlatego został też otwarty dach.
Najważniejsze jest zdrowie zawodnika. Tutaj sprawia wrażenie cały czas lekko zszokowanego, ogłuszonego jeszcze Lewandowski, na rozgrzewkę posłany Teodorczyk. No ale wiemy, Robert to jest maszyną i nie sądzę, żeby zszedł.
No, raczej go zmotywowali tym.